Młynarz miał żonę, piękną córkę, młyn. Był dobrym młynarzem. Pewnego dnia nad rzeką podszedł do niego dziwny człowiek. Młynarzu, młynarzu, dam ci wszystkie skarby świata w zamian za to, co stoi za twoim młynem.
W Gliwicach trwa festiwal ulicznicy. Tegoroczna edycja jest już dziewiętnastą w historii i jednocześnie jest to jedno z najstarszych wydarzeń kulturalnych, które cyklicznie odbywa się w naszym mieście i cieszy się bardzo dużą popularnością. Przez te lata odbyło się już pięćset zdarzeń artystycznych. Ojcem chrzestnym i pomysłodawcą uliczników w Gliwicach jest Piotr Chlipalski, który tak wspomina początki tego projektu.
Wpadłem na ten pomysł, to robiliśmy to dwa miesiące. Ja nie mam pojęcia, jak ja to byłem w stanie dźwignąć. E, I kompletnie o tym nie miałem pojęcia, jak, jak wszyscy, którzy robią coś po raz pierwszy. Ale e, ja myślę, że, że trochę jak, jak z tą budą, jak z historiami, jak z życiem, jak z książkami, to się pisze samo i, i my trochę odpowiadamy na rzeczywistość i, e, i, i na to, co dzieje się wokół. Ja odrobiłem masę lekcji, e, jak to robić, jeżdżąc, oglądając, podglądając mądrzejszych od siebie. I, no i, i nagle właśnie siedzę sobie w Alei Przyjaźni w uroczym obiekcie parateatralnym i, i opowiadam historię w, w ramach festiwalu, który, który myślę jest taką swoją własną, własną historią. I ja, ja lubię ten festiwal. Po, po dziewiętnastu latach nawet ciągle bardzo go lubię.
Jak każde wydarzenie, festiwal zmieniał się z czasem, co było na początku, a co współcześnie prezentowane jest na plenerowych scenach.
Jakby no, robiliśmy kino, robiliśmy koncerty, robiliśmy fotografię, więc de, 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 de <laughs> deewaluował. Nie, myślę, poszliśmy bardzo w teatr z różnych przyczyn i, i budżetowych, i, i konceptualnych i myślę, że, że pokazujemy um, ciekawe rzeczy. Ja, ja, ja też od tego czasu myślę, jeżeli chodzi o jakąś ewolucję tego, co chcemy pokazywać, to, to też myślę, że, że masę rzeczy zdążyłem zobaczyć i, i lista marzeń, które chciałbym zaprosić, jest, jest długa i te małe marzenia trochę realizuję i I myślę, że, że to, co się wydarzy w ruinach jutro, co, co się wydarzy w ruinach za tydzień, to, to są takie perełki właśnie szukane, to, to tu, to tam. No, w, w tym roku wymyśliłem sobie jakby poszukiwacza motyli, czy, czy szlachetnych kamyków na plaży, które, które przywożę do miasta i, i, i bardzo chcę pokazać.
Niewątpliwie największym wyzwaniem i kluczem do sukcesu jest dobór i ściągnięcie artystów. Jak to się robi w Gliwicach?
To jest, myśmy, myśmy ukuli w pewnym momencie w, na jednym z festiwali taką wędrowny namiot festiwalowy, czy, czy taką wioskę festiwalową, trochę wioskę smerfów. My jakby spotykamy się w bardzo różnych okolicznościach i, e, i, i nagle to znika i potem spotykamy się znowu i jakby, jakby czas między tymi spotkaniami nie minął, zwłaszcza w kontekście pandemii, czy, czy jakichś takich przerw w widzeniach. Natomiast myślę, że, że mm, ludzie, którzy robią ulicę, to, to jest jeszcze osobny rodzaj wariatów, którzy, którzy wiedzą, dlaczego to robią i robią to absolutnie wszędzie. Też no, proponujemy im przede wszystkim fenomenalną, wiedzącą, czego chce, czy, czy wiedzącą, jak, jak się, jak tańczyć publiczność, która, którą... To, to jest też taki banał, który wszyscy muszą powiedzieć, a super publiczność i my musimy powiedzieć, że mamy super publiczność, ale myślę, że, że to się dzieje, że jest, jest coś takiego, mimo tego, że jesteśmy najbardziej znikającym festiwalem, który nawet nie trwa weekendu, a, a tak jest i go nie ma, i jest i go nie ma, to mimo wszystko jest jakaś meta historia w tym wszystkim, jest jakieś meta spotkanie, e, jakiś meta powidok w, w nas e, to robiących, w państwu to obserwujących i, i to, że państwo chcecie moknąć i czekać, aż przestanie padać w parku, e, myślę, jest jakimś tam probierzem tej sytuacji. Natomiast e, no, nie wiem, czy ktoś odmówiłby przyjechania na festiwal, na którym ktoś chce go zobaczyć, dać mu dobrze zjeść, przespać i, i jeszcze przeciągnąć przez nasz urokliwy rynek po wszystkim.
Tą cechą, która odróżnia uliczników od innych tego typu wydarzeń, jest częste wchodzenie w interakcję z widzem. Jak przekonuje Piotr, to też jest czynnik, który przyciąga artystów.
Też jest tak, no nie, nie ma czwartej ściany już na... No my tu akurat nagle wybudowaliśmy parę ścian, ale zazwyczaj nie ma czwartej ściany i ta konwencja zakłada, że coś się wydarzy. To jest, myślę, to jest... E, może nie serce, ale, ale bardzo do, duży, duża część tej zabawy, bo e, myślę, wszyscy ci, którzy przyjeżdżają, bawią się tym, tą niespotykalnością rzeczy i tą nieprzewidywalnością rzeczy. E, co prawda teraz uciekamy e, pod dach ruin, bo, bo też są to rzeczy formalnie fajne, które szkoda byłoby, e, z którymi ciężko byłoby uciekać z parku w razie deszczu, a też szkoda byłoby je e, jakoś stracić, jeżeli możemy im pomóc e, ruinami. Natomiast nadal są to rzeczy, które nie będą się bały widza e, porwać, czy, czy z tym widzem wejść w jakiś szalony dialog i myślę, że, że, że ten element tu i te, tej, tej prawdziwości ulicy, tej surowości ulicy, e, tego, tego podejścia, w którym ten widz jest jakby najważniejszą częścią e, tego wydarzenia, e, najbardziej mnie kręci, czy, czy powoduje, że, że ciągle, e, ciągle na tę ulicę wracam, czy, czy jako ktoś, kto ich tutaj zaciąga, czy ktoś, kto, kto daje się zaciągać w, w inne miejsca.
Piotr nie tylko wymyślił uliczników w Gliwicach, ale sam też tworzy i występuje. I jak sam mówi, sprawia mu to dużą frajdę.
Zdarza mi się tak. Powiedziałem sobie kiedyś, że, że bo to też są, są festiwale, na których gospodarz gra co roku to samo albo gra nawet parę razy. Ja miałem taki pomysł, że raczej możemy tu pokazać premierę, dopóki państwo, czy, czy to też jest właśnie o tym, dopóki państwo przychodzicie i, i, i chcecie z nami się bawić. Dziś jesteśmy w ogóle gościem jakby u siebie, ale nie u siebie, bo, bo jesteśmy w ramach rynku kultury i, i to mnie też cieszy, że, że tak się tutaj e, możemy pozapraszać krzyżowo. Natomiast e, no, jakoś jest tak, że, że jesteśmy stąd. Ma, mam poczucie, że też dopóki dzwonią, czy nie jest to jedyne miejsce, w którym gramy, to, to ma to jakąś kwantyfikowalną wartość dla, dla państwa, ale jeżeli jest inaczej, to ja absolutnie już więcej tego nie zrobię. No jeszcze za, za tydzień będę zjadał grzechy i, i przytargam mój mały karawan z trumną, na co serdecznie zapraszam i, i jeżeli państwo wtedy wspólnym głosem publiki obrzucicie mnie pieniędzmi, to przestanę.
Podczas Rynku Kultury grupa Piotra zaprosiła widzów do przyczepy kampingowej, która została przerobiona na scenę teatralną. Widzowie kupili ten pomysł, bo przez cztery godziny pod przyczepą stały kolejki chętnych, by zobaczyć sztukę Piotra.
Z, myśmy ją wybudowali parę spektakli temu i ona się trochę nudziła, bo wybudowaliśmy bardzo duży spektakl, który, który z różnych przyczyn już nie, nie mógł być grany i, i szkoda było tego mebla. Ehm, więc e, Marcin Dzwonowski dokonał cudu po raz drugi, wskrzeszając przyczepę, którą wskrzesił wcześniej, ale pomyśleliśmy, że możemy tym razem mieć własny... No właśnie, to, to w tej całej rozmowie jest przeurocze, bo, bo my sobie wymyśliliśmy teatr, wymyśliliśmy sobie teatr na kółkach, który, w którym wsadzamy państwa do, do tej uroczej scenografii tak naprawdę. I, i, i gramy w środku i... I gramy krócej, gramy, gramy inaczej, bo, bo gramy tylko piętnastominutówki, zmieniamy to, no, sprawdzamy jak to, to też jest urocze i myślę, że, że to jest też siła tego, co możemy tutaj zrobić, czyli narazić państwa na to, że my nie mamy pojęcia, co robimy i, i, i wy w to wchodzicie. Także myślę, że, że jak się uda, to za rok, za dwa już wiedząc, co robimy, wrócimy z, z tym pomysłem. No ale patrząc na ten szalony dzień dzisiaj, my bawiliśmy się świetnie, część z państwa chciała wejść do piekarnika ponownie, więc znów, jeżeli jest inaczej, obrzućcie mnie tą informacją.
Razem z Piotrem ten uliczny teatr tworzą Jacek i Marcin Dzwonowscy. Marcin nie tylko jednak gra, ale też stworzył scenerię do tego ulicznego występu.
No z mojej strony to jest trochę tak, że ja bardziej w technicznych rzeczach się tutaj spełniam przy budowie na przykład tej przyczepy, prze, przebudowie właściwie, bo zakupiliśmy ją parę lat temu e, do takiego dużego spektaklu, który no niestety okazało się, że przyczepa, jak ją rozebrałem, to się roz, rozpadła, bo była tak <laughs> zgnita.
Więc ostatnio moja rola spełnia się właśnie do pracy takiej.
Grać razem z Piotrem to na pewno fajna sprawa i duża frajda, ale też chyba trzeba być gotowym na wszystko.
Z Piotrem tak, z Piotrem jest zawsze fajna za, zabawa. Bardziej to jest kwestia im, improwizacji, zawsze trzeba być w gotowości na różne pomysły, które ma.
A jak w ocenie Marcina ulicznicy spostrzegani są przez artystów?
To znaczy tak, formuła uliczników jest fajna, bardzo dużo teatrów pojawia się. No ja też z tymi teatrami byłem przez całe życie związany, to troszeczkę widzę to z innej strony. E, także no fajnie, jak teatry przyjeżdżają, mogą zaprezentować swoje, e, swoje dzieła lu- ludziom. E, jakby festiwal uliczny no, sprzyja temu, bo nawet łapie przechodniów, którzy przechodzą obok. Nie? Często się właśnie zdarza, że ludzie nie przychodzą specjalnie, ale gdzieś tam kątem oka przystaną i, i, są, i są w stanie coś ciekawego zawsze obejrzeć.
Gabrysia i Witek po raz pierwszy załapali się na uliczników. Jak im podobała się ta forma sztuki?
No ja pierwszy raz chyba uczestniczę w czymś takim i to z zaciekawieniem wzięłam udział.
My przyjechaliśmy na koncert, który się odbędzie w, w ruinach teatru, a jako że jesteśmy wcześniej i zobaczyliśmy, że dzieje się coś ciekawego, to postanowiliśmy zobaczyć i, i doznać.
Spróbować.
A czy Witka zaskoczyła taka formuła prezentacji sztuki w przyczepie?
Tak, to, tym jestem bardzo zaskoczony. E, stojąc z boku, czekając na swoją kolej, zupełnie nie miałem pojęcia, co można zrobić w tak małej przestrzeni i jak wyczarować jakąś opowieść, spektakl. I bardzo mi się podobało.
A jak opowieści tej grupy muzykantów odebrała Martyna?
Tak, jest to niesamowite. Myślę, że też wiedząc, że to jest szyte trochę na bieżąco, trudno było wyczuć moment, w którym może gdzieś tam coś było już zaplanowane, czy może jednak on jest przygotowany na każdy możliwy tutaj scenariusz, czy może on naprawdę to jest w stanie tak na miejscu? Inny świat, inny świat się zadziewa w tej dziwnej, dziwnej przyczepie. Także aż nawet troszkę się nie chce wychodzić. Że to jest taka alternatywna rzeczywistość, w którą dałoby się zanurzyć i poczuć tą bajkowość, bo tam jest tam trochę bajki, nie zdradzam oczywiście nic, no ale zdradzenie tutaj nie ma sensu, bo przecież za każdym razem jest coś innego. Więc chciałoby się tam zostać i tylko wdychać te opary z tego dziwnego dymu, który tylko tworzy lepszą atmosferę.
Formuła uliczników znana jest też w innych miastach, ale jak podkreśla Martyna, Gliwice są wyjątkowe. Dlaczego?
No, dla mnie przede wszystkim sam fakt, że jest ten festiwal, był wystarczającym, żeby przyjechać tutaj z Krakowa. Specjalnie na festiwal i dać się po prostu ponieść temu, co jest akurat w dany dzień. Wiedziałam, że coś jest, wiedziałam, że będzie ciekawie, ufałam, że będzie ciekawie. Jak na razie się sprawdziło.
Barbara natomiast przyznaje, że zawsze z niecierpliwością czeka na ten festiwal.
Ja jestem gliwiczanką od urodzenia, chociaż moi rodzice nie pochodzą ze Śląska, tylko z Polski centralnej, ale jestem związana z tym miastem od ponad siedemdziesięciu lat, z krótką przerwą na studia we Wrocławiu. Ale ulicznicy to jest coś, co bardzo lubię i co roku bywam na różnych imprezach związanych z, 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 tą, z, z tym właśnie wydarzeniem corocznym, prawda?
A jak teatr z przyczepy odebrała młodzież, czyli Magda, Max i Martyna?
No, na końcu był taki troszeczkę straszek, jak tutaj był taki efekt zaskoczenia, to wykrzyknięte tak. Ale było bardzo śmiesznie i nie wiem jak dziewczynom, kole- tak, to mi się bardzo podobało.
No, mi się podobało akurat. Na początku to śmiesznie było, a na końcu to tak jak koleżanka, wystraszyłem się. No i no.
Byłam na innych występach właśnie uliczników, ale w takiej przyczepie jeszcze nie byłam i się nie spodziewałam tego, co tam będzie.
My też byliśmy pozytywnie zaskoczeni. To nie koniec festiwalu. Już najbliższy weekend kolejna odsłona uliczników. Przybywajcie do Parku Chopina i ruin Teatru Wiktoria, bo warto.